Pytania dotyczącego wysokości bonusa. Tu nie chodzi o wysokość bonusa, tu nie chodzi o ilość tych pieniędzy, która była obiecywana mieszkańcom gminy, tylko chodzi o rzetelność informacji, ponieważ jasno trzeba przekazać mieszkańcom gminy, że na początku były obiecywane środki dodatkowe, a później przekazano im środki, które i tak w części trafią, w znacznej części trafiłyby niezależnie od połączenia na teren gminy, proszę Państwa. Informujmy mieszkańców rzetelnie. Po drugie, prosiłbym, żeby zaprzestać takich populistycznych haseł radni gminy pilnują swojego interesu. Jakiego interesu? Proszę te interesy wyartykułować, proszę te interesy wyliczyć. Ponieważ nie ma zapisanego, że radny gminy będzie w następnej kadencji dalej pełnił swoją funkcję. To jest funkcja obierana i zostaliśmy wybrani w wyborach demokratycznych bezpośrednich. Na nas mieszkańcy głosowali bezpośrednio. Jeżeli chodzi o porozumienie, proszę Państwa, według mnie porozumienie to jest dokument wypracowywany na zasadzie pewnych wspólnych ustaleń i wspólnego dochodzenia do jego kształtu. Porozumienie, które pan prezydent pokazuje, zostało przekazane jednostronnie i dlaczego do tej pory nie ma odpowiedzi na propozycję zmian, która została złożona jeszcze w styczniu przez pana wójta gminy Zielona Góra. Tylko cały czas się lansuje jeden dokument, który brzmi tak, jak brzmi w tej chwili. Ten, który próbuje pan prezydent przeforsować. Natomiast jeżeli chodzi o próbę rozliczania się na wszystkich frontach, no proszę Państwa, ja rozumiem, że jeżeli zaczniemy rozliczać nasze dzieci, które uczęszczają do szkół, no to te porozumienie, które będzie pan radny Nesterowicz proponował Państwu, ja rozumiem, że dotyczy gminy Czerwińsk, Świdnica, Kożuchów, a nie tylko gmina Zielona Góra będzie. No jeżeli tak do tego dojdziemy, no to pytanie, co będzie następne?
Która gmina?
Co będzie następne? Czy tak ma wyglądać współpraca i pokazywanie na zewnątrz naszych dobrych relacji? Bo ja tego nie widzę. Naprawdę. Następnym mogą być, nie wiem, śmieci, MZK. Proszę Państwa, dopłacamy i dopłacamy tyle, ile zakład żąda. Dopłacamy do swoich mieszkańców. Natomiast nie było półtora roku dochodzenia do tego, bo pan prezydent przyszedł pod koniec roku, a od stycznia dopłaty były już ustalone. Także nie było wcale takiego długiego okresu ustalania tego wszystkiego. Proszę Państwa, ja apeluję do tego, żeby wyciszyć trochę te dyskusje i te emocje, ponieważ nie będzie to służyło ani miastu, ani gminie, a doprowadzimy tylko do tego, że nasi mieszkańcy będą skłóceni ze sobą i jedni na drugich będą się krzywo patrzyli, jedni drugich będą wyliczali niestworzone rzeczy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.